Poemat o mieście Lublinie. Fragment. Julia Hartwig. Jeśli.
Były czary i dziwy. Minęły. Zrobiło się codziennie, powszednio. Tylko ten księżyc. Chyba czas już na ciebie. Trzeba zejść ulicą Zamkową w mrok zaułków, potem wynurzyć się z ciemności na ulicy Szerokiej, która naprawdę jest szeroka, a stamtąd przez uśpione przedmieście nogi same cię poniosą, nocny wędrowcze, w daleki świat. Porzucisz mury dobrze ci znane z czasów, gdy rozmarzonymi oczyma patrzyłeś na tłumne procesje Bożego Ciała. Kiedy każda noc wigilijna była bardziej srebrna niż w bajkach. A teraz? Ludzi tamtych już nie ma. Ni czasu tamtego. Ale wędrowcze, cień towarzyszy ci jak zawsze, a noc jest ulana ze srebra poświaty. Opuśćże to miasto z pogodą w sercu, tak jak je witałeś. Chorągiewka na dachu śpiewa, bladej gwiazdy wynurza się pająk, latarnie w czarnych drzewach kołyszących się mrugają, ciepła woń płynie z piekarni i cisza z zamkniętych bram. Gdyby pies na dalekim przedmieściu nie szczekał, byłbyś jak nigdy sam. Jeżeli będziemy patrzeć aż do bólu, może staną się ciałem ci, którzy krążą wokół nas bezustannie. Jeżeli śpiąc będziemy czuwać, by nie zboczyć z drogi, może noc dopuści nas do swoich najtajniejszych treści. Tęsknimy do nich, opędzając się od natrętnych cieni dnia, które kładą się z nami do łóżka i towarzyszą nam, obstając przy swoim głupstwie.
Tą granicą między niedoczytanym dniem a ułomną nocą posuwam się na wygnańczym wózku. Z jasnym słońcem na niebie, z ciemnym słońcem pod powieką, ani tu, ani tam tak naprawdę nieprzynależną. Dobranoc. Miasto stare, dobranoc. Drogi białe wychodzą na północ. Rozsuwają się w ścieżyny, ścieżyny rozlewają się w drobne stróżki steczek. Wędrowiec jest już tylko ciemnym punktem na jednej z nich. Zniknął za wzgórzem. Dobranoc, miasto. Dobranoc.
Tam zrobiła się.